Witam. Marzec, czas siewu wielu gatunków warzyw, kwiatów i ziół na rozsadę. Między innymi kończymy siewy selera, a rozpoczynamy siewy pomidorów. Roślinom staramy się zapewnić jak najlepsze warunki do wzrostu, to znaczy mnóstwo światła, dostateczną ilość wilgoci i wysoką temperaturę. Choć z tą temperaturą sprawa nie jest tak oczywista, jak mogłoby się wydawać. Pojemniki z wysianymi nasionami umieszczamy bardzo często w pobliżu źródeł ciepła, czyli na przykład stawiamy je nad grzejnikami. Stosuje się nawet maty grzewcze, na których ustawia się pojemniki, czy też po prostu stawia się te pojemniki na styropianie, aby odizolować je od podłoża. Same pojemniki bardzo często również dodatkowo jeszcze umieszczamy w mini szklarenkach. Wszystko po to, aby stworzyć tym roślinom optymalne warunki do wzejścia i aby zapobiec utracie ciepła. I wszystko robi się po to, aby zapewnić roślinom temperaturę powyżej dwudziestu stopni Celsjusza. I jest to temperatura odpowiednia do wschodów, jednak kiedy rośliny wzejdą, należałoby temperaturę obniżyć. Przyznacie, że jest to mało intuicyjne. Młode rośliny siewki dopiero co się pojawiły, wydaje się, że potrzebują w tej chwili ciepła, cieplarnianych warunków, a tu okazuje się, że należałoby temperaturę obniżyć poniżej dwudziestu stopni Celsjusza, czasami nawet znacznie poniżej. Dlaczego warto to robić? Należy tak robić, bowiem chłód jest niezbędny do stymulacji rozwoju systemu korzeniowego. Jeśli rośliny będą nadal utrzymywane w cieple, liście nie zaczną odparowywać wodę, a jeszcze nierozwinięte korzenie nie będą w stanie zapewnić siewkom wody i pożywienia. Przy nadal utrzymywanej wysokiej temperaturze siewki zaczną się wyciągać, rośliny zrobią się długie, zrobią się nitkowate i delikatne. Nastąpi rozwój części nadziemnej kosztem właśnie systemu korzeniowego. Natomiast jeśli obniży się temperaturę zaraz po wschodach, sytuacja stanie się odwrotna, czyli nastąpi rozwój systemu korzeniowego, a wzrost części nadziemnej znacząco spowolni. No i teraz, żeby nie było tak prosto, to różne gatunki warzyw, kwiatów, ziół mają różne wymagania temperaturowe. I na tym początkowym etapie wzrostu w większości przypadków temperatura do czasu wschodów powinna być utrzymywana powyżej dwudziestu stopni Celsjusza. Szczególnie jest to ważne przy warzywach ciepłolubnych, jak pomidory, papryka, ogórki. No sama nazwa warzywa ciepłolubne również do czegoś zobowiązuje, ale już takie warzywa kapustne można do czasu wschodów trzymać w temperaturze poniżej dwudziestu stopni Celsjusza. Większość ziół także preferuje temperaturę do wschodów grubo powyżej dwudziestu stopni, natomiast z kwiatami, podobnie jak z warzywami, jest różnie. Większość woli temperatury wyższe jak petunia, lobelia czy też werbena, ale są też takie jak na przykład goździki, które dobrze wschodzą przy temperaturze niższej rzędu kilkunastu stopni. A kiedy rośliny już powschodzą, temperatura się obniża, najczęściej poniżej dwudziestu stopni do powiedzmy wartości umiarkowanych. Przykładowo temperaturę pomidorów obniża się do około osiemnastu stopni Celsjusza, a kapusty do około czternastu stopni. Pamiętajmy jednak, aby nie obniżyć temperatury za bardzo. Dla pomidorów temperatura graniczna to około dwunastu stopni Celsjusza, poniżej której rośliny przestają rosnąć, przestają pobierać składniki pokarmowe z gleby, a w przypadku selera obniżenie temperatury poniżej dziesięciu stopni Celsjusza powoduje częste wybijanie tego warzywa w pędy kwiatostanowe. No i teraz w tej chwili na pewno pojawia się ważne pytanie, jak długo utrzymywać właśnie takie młode siewki w takich warunkach obniżonej temperatury. No i to powinno być kilka dni, od siedmiu do mniej więcej dziesięciu dni. Po tym czasie system korzeniowy powinien się już dobrze rozwinąć i można temperaturę z powrotem podnieść powyżej dwudziestu stopni Celsjusza. No i nie da się ukryć, że w warunkach domowych, w warunkach typowo amatorskich utrzymywanie konkretnych wartości temperatur dla konkretnych grup roślin może być problematyczne. Dlatego warto przyjąć sobie proste założenie, że do momentu wschodów rośliny trzymamy w temperaturze powyżej dwudziestu stopni Celsjusza, a po wschodach temperaturę obniżamy do stopni kilkunastu. Można na przykład skręcić grzejniki w pomieszczeniu albo po prostu przenieść siewki do pomieszczenia, gdzie ta temperatura jest niższa, pamiętając przy tym jednak, aby zapewnić roślinom jak najwięcej światła. Ale to jeszcze nie koniec manewrów z obniżaniem temperatury, bo kiedy rośliny będą już przepikowane do osobnych doniczek, kiedy się już dobrze przyjmą po przepikowaniu, także warto temperaturę im obniżać, ale w trochę inny sposób. To znaczy w dzień utrzymywać temperaturę dość wysoką i znów powyżej dwudziestu stopni Celsjusza, natomiast w nocy temperaturę obniżyć o kilka stopni, najczęściej poniżej dwudziestu stopni Celsjusza. Stymuluje się w ten sposób warunki naturalne, te, które panują na zewnątrz, gdzie przecież nawet podczas upalnego dnia w nocy robi się jednak chłodniej, ta temperatura spada. Dlaczego warto robić to w tym przypadku? Otóż w dzień zachodzi oczywiście w roślinach proces fotosyntezy, w wyniku którego rośliny tracą część substancji pokarmowych. Natomiast w nocy fotosynteza zwalnia, czy też nawet się zatrzymuje i właśnie w tym czasie rośliny zaczynają gromadzić energię do wzrostu i rozwoju. Jeśli jednak temperatura w nocy nie spadnie, to nawet pomimo braku światła rośliny zamiast gromadzić niezbędne substancje, będą je dalej tracić i oczywiście nie wzmacnia to sadzonek, tylko robią się wtedy one słabsze i później po posadzeniu na miejsce stałe mogą być już z nimi problemy. Krótko podsumowując, warto stworzyć siewkom, a potem rozsadzie dobre warunki temperaturowe, po wschodach o kilka stopni temperaturę im obniżyć, a potem dbać, aby rozsada miała temperaturę w nocy niższą niż w dzień. A na dzisiaj to tyle, do zobaczenia i zapraszam wkrótce.